Dzień dobry, witam na moim kanale, Odyniec Senior z tej strony. Jestem dalej nad tym samym jeziorem co wczoraj i na tej samych plażach. Wczoraj miałem iść zobaczyć, yy, jakie są te plaże, czy są yy, plaże, plaże, bo tam ktoś tutaj jest, tutejszych mówi, że tam są jeszcze dalej plaże, ale ich nie, nie widziałem, nie poszedłem, bo już mi wczoraj się nie chciało. Ale zaraz się przejdę i zobaczę, co tam jest. Dzisiaj będę robił te następne, tą drugą, trzecią, a jeżeli będzie więcej, no to to następne. Ale najpierw będę robił plażę, a potem będę wchodził do wody. Wybieram się na plażę, zobaczyć, czy są te plaże, o których tu jeden gościu mi mówił. No tutaj jest dużo jezior i, i dużo plaż koło Augustowa. A tam co przedtem jeździłem, to tych jezior nie było za dużo i człowiek jeździł dużo i szukał tych plaż. Ale na Mazurach jest dużo. Potem się pojedzie nad morzem, Kaszuby, to tam też jest coś. Tu jest chyba ta dróżka, która prowadzi do tamtych plaż. Stromo tu jest. Taka dzicz. Zobaczymy, dokąd mnie ta dróżka zaprowadzi. Ale zielona dróżka, no nie? Ten dróżka prowadzi. O, zamknięte jest. Na razie widzę, kaczuszki są. Piach dowieziony, to tutaj nie pochodzę. Zobaczymy, czy było kopane. No, widzę tutaj jedną dziurkę, ale nie dużo. Tylko jedną widzę. Nic poza tym. I też nie jest głęboko w tym miejscu. Także przyjdę tutaj. Mam materiał, będzie na następny odcinek. Nie, może nie następny. Ładnie tu jest. Wydmy jak nad morzem. Fajnie tu jest zrobione, tylko dużo śmieci jest. Młodzież się bawi. Tu jest wszędzie zagospodarowane naokoło. Jest szósta rano. Sprzęt gotowy. Idę na plażę. Jestem w wodzie i zaczynamy. Jest fajnie. Tu jeszcze nie byłem. Tą plażę i tam jeszcze jest następna plaża. I tam pójdziemy, jak tu skończę. To widzimy się przy pierwszej znajdce. Zobaczcie, jaka plaża, czyści, yy, woda czyściutka, ale żadnych sygnałów. Kompletnie nic. A chodzę tu już dziesięć <laughs> minut. A już komary też swoje robią. Zero, ani jednego, ani kapsla, nic. Jak skończę tą plażę i następną, pojadę nad jezioro Orle.
Tam na plażę. Ta plaża tutaj, ten y, patelnia ta, powiem tak, jest ekstra. Fakt, że dużo śmieci w piasku i tam po bokach, ale woda tutaj jest idealna. Nie widziałem żadnej rybci, co pływa brzuszkiem do góry na plecach. Y, ci wędkarze pływają, łowią. No kurczę, żadnego sygnału. Co jest grane? Czyżby się zepsuł? Nie, no działa. O co tu chodzi? Coś tutaj zabuczało może. Taki sygnał w takim pustkowiu to też jest dobry. Ech, tu gdzieś kawałek folii. Widzimy się, jak znajdę coś. Jest monetka. Jeden sygnał. Co to jest? Jeden grosz. Jeden sygnał, jeden grosz. No nie mogę. Jest druga monetka. Co to jest? To jeden grosz. Kończę tu. Tu już więcej nic nie ma. A komary tną jak wściekłe. Jestem już na, na następnej plaży. Wczoraj pokazywałem wam, gdzie to jest. No to zaczynamy. Jak będzie sygnał jakiś, to dam znać. Takie coś znalazłem. Ciężkie to jest, może być srebro albo i nie. Coś mi to przypomina. Ręka to jest i tu, tu powinien być gdzieś krzyż. Tak mi się wydaje. Muszę go znaleźć. Jeśli jest. Dobra, zaczyna padać deszczyk, komary tną cholery. Zbieram się stąd. Jestem, <clears throat> jestem na parkingu plaży, na plaży przy mostku. A to jest jezioro Orle. Na Google, jak zwykle. Ładnie to wygląda. Ej, to fajnie. Pochodzę sobie trochę. Chyba że już ktoś tu chodził. Nie widzę. Bardzo fajnie. Jak wjechałem tu na parking, wyszedł jeden pan z tamtego budynku i mówi, że mnie ogląda. <laughs> Jestem w szoku. W taką dziurę wjechałem i mnie tu, ale on w Białymstoku mieszka. Nie, no jest potencjał do chodzenia. Ludziska, ale tu pewno będzie już głęboko. Nie jest tak głęboko. Tu skaczą na pewno. I gubią coś. Ekstra rybki pływają. Czyżby tu orły latały? Tam to or, or, orły są. Dwa. Przebieralnia jest źle zrobiona, bo płytki są zamiast piachu. Mamy pierwszą monetkę, dwa złotki. Malutka plaża. Szybko ją przelecę. No, przebadam. <laughs> I jest pierwszy kapsel. A dopiero co w sumie zacząłem. Mam następne dwadzieścia groszy. Nie, dziesięć. Dwie monety leżą. <laughs> Ktoś tu się nie zdążył wejść do tego i się rozbierał, czy co? Dwa ziko.
Easy go. trzy złote. Plaża skończona. Idziemy. Gdzie idziemy? Idziemy do wody. Jestem już w wodzie, więc zaczynamy. Jest dosyć daleko płytko. Aż tam, za pomostem. O, także jest pole manewru. Od początku chodzę, ani jednego sygnału. Czyściutko, woda przezroczysta. Coś tam zabuczy, ale to żaden metal. Aż przyjemnie do takiej wody się wchodzi ten, co się kąpie. Dla mnie to akurat nie za bardzo. Może w końcu coś się zapiszczy. Idę dokąd się da. Przecież to niemożliwe, żeby tu ludzie tacy porządni. O, a mięciutko fajnie. Chodzę już ponad pół godziny. Jedynie ten kapsel. <laughs> Skończyłem. Nic nie znalazłem oprócz dwóch kapsli. Problem z tą plażą jest taki, że jak nikt nie chodzi, woda jest przezroczysta. Ale wystarczy, że trochę tylko się ruszy dno, w koło już jest ciemno, nic nie widać. Ogólnie jest bardzo czysta plaża, żadnych tych. Do te dwa kapsle i tą butelkę wyciągnąłem. Jestem na polu biwakowym nad jeziorze, jeziorem Paniewo. Śmieciuszki. Zobaczymy, czy woda jest w kranie. Pewno nie ma jeszcze. Zobaczymy. O! No to trzeba coś na, napełnić. Plaży piaskowej nie ma. Trawiasta, ale tu jest fajnie. Nic nie widzę, żeby było kopane. Mocium, panie. Na razie takie, takie coś znalazłem. Nie wiem, co to jest, ale to ciężkie. Mam monetkę. Co to jest? Pięć groszy. Takie coś w piachu. Ktoś tu by dziecko na posaka, jak tu by było, to by się pochlastało. Ha. Skończyłem. I no tą monetkę znalazłem i te dziadostwo ostre. Nic poza tym. Czas coś zjeść. Mam ochotę dzisiaj na kiełbaski. Mam akurat trzy. Mam nowy pojemnik na jako palenisko. Kiełbaski mam już przygotowane. <clears throat> Podpałka jest. No, pokrywka, wszystko nówki.
Może wam coś poopowiadać. Za bardzo nie mam co. A spotkałem dzisiaj tutaj dwóch widzów. Właściwie półtora widza. Bo jeden to ogląda Adama i mnie, a drugi tylko Adama. Odyna. Jestem poszkodowany. Pogadaliśmy sobie trochę. Poka- powiedział mi o kilku miejscach, gdzie można szukać, że tam niby ludzi nie ma, ale ludzi jest tyle, że już wszędzie byli. Zobaczcie, jak ładnie się piecze. Staram się używać takich papierowych tych. Tylko jak zupkę jakąś rosołek, to mam taką mis- miseczki dwie. A tak to niekoniecznie muszą być. Wystarczą papierowe. Czas na podsumowanie tego odcinka i po zjedzeniu kiełbasek. I jak zwykle szału nie ma. Plaże czyste są. Znaczy się plaże. Plaże za, zaniedbane, zakapslowane. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was do oglądania tego filmu. Kciuki do góry i zapraszam na następny film.